Miedź remisuje jeden do jednego z Jagiellonią Białystok. Z nami jest Damian Tront. Damian, w końcu doczekaliśmy się twojego powrotu na boisko Ekstraklasy. Jakie uczucie po, po debiucie w elicie i po pierwszym meczu po tak długiej przerwie?
Tak, długo na to czekałem, ciężko pracowałem, żeby na to boisko wrócić i na pewno cieszę się, że wróciłem na to boisko, ale sprawa drugorzędna to wynik, który, którego nie akceptujemy.
Tak jak mówisz, lepiej by smakował ten powrót, gdyby udało się wygrać. Były okazje, szkoda tych niewykorzystanych szans.
Jasne, na pewno zwycięski powrót byłby lepszy. No tak jak powiedziałeś, że no nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji i zostajemy z punktem dzisiaj.
Nie ma co już patrzeć w tył. Przed nami kolejne ważne mecze. Już w piątek spotkanie w Gdańsku, a później u nas w domu Piast Gliwice. Będzie chyba podwójna mobilizacja na te mecze, bo, bo tak naprawdę już niewiele mamy do stracenia.
Tak naprawdę każdy mecz dla nas już jest o życie tak naprawdę. Remisy nic nam nie dają. Musimy w każdym meczu zdobywać te trzy punkty, bo jedynie to nas uratuje w tej lidze.
Dzięki, Damian, powodzenia w kolejnych meczach.